Wybaczę. Mów do mnie czule, to potrzebne nam. Po co tyle kłamstw, kochanie, ja to znam. Mów do mnie czule, to potrzebne nam. Czułość ma prawdy smak. Kochaj mnie mocno i czule, a wszystko wybaczę. Kochaj mnie mocno i czule, a będzie inaczej.
Czy nie możemy jeszcze poczekać? Przecież mama jest w dobrym stanie. Wiem, że w każdej chwili tak mi trudno podjąć tę decyzję. Nie wiadomo, jakie są działania uboczne. Czy panu się wydaje, że tak łatwo jest zrobić ze swojej matki królika doświadczalnego? Jeszcze parę dni. Do widzenia.
Przepraszam. Drzwi były otwarte.
Czynne od 10:00.
Wydaje mi się, że zostawiłem tutaj notes. Może ktoś znalazł.
Coś jest. Ten?
Tak, dzięki. Słyszałem pani rozmowę. Czy ktoś jest chory?
Moja mama. Leży w klinice psychiatrycznej.
O, przepraszam.
Chcą jej podać jakiś nowy lek.
To chyba dobrze.
Nie wiedzą jeszcze, jakie będą skutki.
Wbrew temu, co się mówi o lekarzach, zwykle nie ryzykują bez potrzeby.
Tak pan myśli?
Na pewno wszystko będzie dobrze. Pójdę już. Do zobaczenia.
No i wyszedł bez pożegnania. To już chyba koniec. Czy tak będzie lepiej?
Masz już dosyć?
Nie wiem. Ostatnio w ogóle się nie mogliśmy dogadać, wiesz? No ale on chyba nie chciał zerwać, tylko tak jakoś samo wyszło.
Może powinnam zadzwonić i spróbować wszystko wyjaśnić, co?
Ale sama powiedziałaś, że tak będzie lepiej.
Sama nie wiem.
A kto ma wiedzieć?
Ola, daj się namówić. Bez ciebie nic mi nie przychodzi do głowy.
Zaśpiewałeś wczoraj kilka nowych piosenek, o ile się nie mylę.
Nie moje. Widzisz, do czego doszło? Muszę śpiewać cudze piosenki.
No tak, i to wszystko przeze mnie.
Oleńka.
Nawet gdybym chciała, to nie mam kiedy, sam rozumiesz.
Rozumiem. Nie masz kiedy, bo Jakub czuwa. Zastanawiam się, czy on ma taki zaborczy charakter, czy zupełnie ci nie ufa. Ale nie przejmuj się. Może po prostu za mało cię zna. Słuchaj, spróbowałem coś napisać. Zerkniesz?
Coś jeszcze do powiedzenia?
Przepraszam, stary, ale chyba nie jesteś zazdrosny o przyjacielskie cmoknięcie.
No co ty, stary? Ja w życiu.
No to super. Postawię ci browca.
Okej. A ja ci za to opowiem fascynującą historię.
No co ty? Dobrze się czujesz?
Sama tego chciałaś.
Proszę cię, idź do domu i zaczekaj tam na mnie, porozmawiamy wieczorem. Idź i czekaj tam na mnie. Zwolnij się wcześniej.
Ale ja dłużej tego nie wytrzymam.
Proszę.
Może będzie pan potrzebował więcej światła?
Tak, będę, ale to już mój problem.
Jak się panu podoba wnętrze?
No, może być, ale właściwie to nie ma znaczenia.
Jak to? Postaramy się, żeby wszystko było w porządku.
No, przydałoby się trochę zieleni.
No nie wiem, to są dodatkowe koszty.
Jak pani chce. To jest tylko moja sugestia. Ale właściwie to i tak nie ma znaczenia. No dobrze, w takim razie do jutra.
Już pan wszystko obejrzał?
Już. Zresztą...
Wiem, to i tak nie ma znaczenia.
No właśnie.
Dzień dobry, mówi Paulina. O, to pan doktorze. No właśnie. Notes leży i czeka.
Cześć, co słychać?
Czego chcesz?
Uniżenie proszę o posłuchanie.
Nie ma o czym mówić.
Słuchaj, to był zwyczajnie przyjacielski pocałunek. Pomogłam Maćkowi poprawić piosenkę.
W porządku.
Jarku, chodźmy do kina, mam wolne popołudnie.
Nie chce mi się.
Proszę.
Nie chce mi się z tobą gadać.
No to jeszcze raz to samo.
Może wystarczy.
Dobra, to coś innego. Może być wódka.
Masz problemy? Potrzebujesz forsy.
Stary, o czym ty mówisz? Mógłbym kupić ten pub. Jeszcze trochę by mi zostało.
No, no. Ja nie sprzedaję.
A na pewno? Wiesz, właściwie to niezła myśl. No.
Wpuszczałbym wybranych klientów. Ekskluzywny klub.
Mhm. Nic z tego. Dopóki ja tu jestem, będzie panowała demokracja.
Dla niego mógłbyś zrobić wyjątek.
Przecież to twój kumpel.
Niech go szlag trafi.
Witaj, Rafał. Widzę, że zaczynasz mięknąć.
To nie moja dziedzina, ale spróbuję znaleźć informacje o tym leku.
Bardzo mi na tym zależy.
Zdaję sobie z tego sprawę. Mam trochę kontaktów w Szwajcarii.
Naprawdę?
Byłem tam przez rok na stypendium.
Dziękuję, że zaoferował mi pan swoją pomoc.
Wyobrażam sobie, co pani przeżywa.
Teraz i tak nie jest najgorzej. Mama leży w klinice, dostaje leki. Za to dzieciństwo wspominam jak jeden koszmar.
To trwa już tak długo?
Odkąd pamiętam, miała te swoje ataki. W przerwach była naprawdę cudowną matką. Ale kiedy zbliżał się nawrót choroby...
Kto się wtedy panią opiekował? Ojciec?
Ojciec? Skąd? Dziadkowie. Dzwoniłam do nich, kiedy zaczynała mieć te swoje przywidzenia.
Proszę już o tym nie myśleć. Najważniejsze, że jest nadzieja.
Niezłe miejsce.
Nalać ci? A ja nie.
Ciekaw jestem. Ciekaw jestem, ile oni z tego wyciągają.
Wystarczająco.
Znaczy niewiele. Biedniutko tutaj.
Słuchaj, Leszek, zagrajmy wreszcie w otwarte karty. Przyłazisz, mędrkujesz, mącisz. Ja nie wrócę. Nie szkoda ci czasu?
Wrócisz. No już o tym wiesz.
Ja chcę żyć inaczej.
Uczciwie, tak? Co to właściwie znaczy?
To dla ciebie za trudne.
Chodzi o tę dziewczynę.
Ja wiem, że nigdy tego nie zrozumiesz, ale proszę cię,
Odejdź.
Wzruszająca historia.
Przepraszam za spóźnienie.
Gdzie byłaś?
Chciałem coś załatwić.
A co?
Zostawiłem notes w pubie.
A, w pubie mówisz? A co słychać u Pauliny?
Właśnie ma kłopoty. Nigdy bym nie pomyślał, że jest taka nieszczęśliwa. Nic po sobie nie pokazuje.
A tobie akurat pokazała.
Nie kpij, bo nie rozumiesz. Jej matka jest ciężko chora.
No nic dziwnego, skoro ma taką córkę. Wszyscy wiedzą, że to największa jędza w mieście.
Ludzie plotą, co im ślina na język przyniesie.
Ludzie akurat wiedzą, co mówią.
Pozwól, że zostanę przy swoim zdaniu.
Cześć.
Cześć.
Dużo masz jeszcze roboty?
O, odrabiam zaległości.
Szkoda. Chcę sobie kupić buty, myślałam, że pomożesz mi wybrać.
Ale nie mogę. Może jutro.
Nie, na jutro umówiłam się z Joanną.
No muszę wypełnić te karty pacjenta.
Pracuj spokojnie. Spotkamy się wieczorem w domu. Hm?
Dobrze. W domu. Tak. Zapomniałaś czegoś, mamo?
Przecież ty masz wolne.
Nie było tu Jakuba?
Nie, nie widziałem go.
A Maciek?
Też się nie pojawił. On tu przychodzi tylko dla ciebie. Co się stało?
Pokłóciłam się z Jakubem.
O Maćka, jak sądzę.
Tak, Holmesie. Boję się. Nagle wybiegł z domu i...
Musisz coś z tym zrobić. Nie możesz hodować dwóch tygrysów w jednej klatce.
No co mam zrobić? Nawet nie wiem, gdzie oni są.
Mówiłem ogólnie. Teraz i tak nic nie poradzisz. A wracaj do domu i czekaj spokojnie. Może na siebie nie wpadną.
Czego chcesz?
Porozmawiać. Mogę usiąść?
Wyjdź stąd.
Nie graliśmy o ciebie w pokera, to był żart. Myślałem, że jesteś...
Kim?
No... Wziąłem cię za kogoś innego, przepraszam.
Proszę stąd wyjść.
Nie bój się, nic ci nie zrobię. Chcę cię ostrzec.
Coś mi grozi?
Jesteś porządną dziewczyną, a Rafał nie jest chłopcem dla porządnej dziewczyny.
Naprawdę? Obaj jesteście siebie warci.
To prawda. My dużo wspólnych cech. Wiele razem przeszliśmy. Nigdy ci o tym nie mówił?
Żegnam.
Nie tak prędko. Naprawdę? Nie chcesz wiedzieć, co mam ci do powiedzenia?
Nie.
Ja znam Rafała niemal od dziecka. Można powiedzieć, że go wychowałem. Wszystkim się dzieliliśmy.
Dziewczynami też?
Bywało. Prowadziliśmy wspólne interesy.
Jakie?
Różne. Traktowałem go jak brata. A pewnego dnia zniknął. Podobno miał wypadek. Uraz głowy, amnezja.
Jakie interesy?
Naprawdę chcesz wiedzieć?
Po co mi to wszystko mówisz?
Żebyś miała jasność, z kim chodzisz do łóżka.
Nie wierzę w ani jedno słowo, ty draniu, słyszysz?
Zaraz, zaraz, co tu się dzieje?
Nic, no właśnie wychodziłem.
Aniu,
Wróciłeś? A gdzie byłeś?
Spacerowałem, rozmyślałem. Może byłoby lepiej, gdybym wyjechał z mamą.
Jacku.
Co mnie tu trzyma? Studia? Na pewno lepszy byłby pożytek z nauki w Paryżu.
A ja? Ja się nie liczę.
Ola, po tym, co ostatnio widziałem? Wiesz, ja naprawdę poważnie traktowałem nasz związek. Okazuje się, że dla ciebie to nic nie znaczy.
Nieprawda. Ja cię kocham.
Ja ciebie też. Nie chcę, żeby ktokolwiek stał między nami.
Przepraszam. Jesteś taki dobry.
Nie mam nikogo oprócz ciebie.
Nie rozstaniemy się.
Na pewno?
Na pewno.
Cieszę się, że wreszcie to zrozumiałaś.
Co?
Że nie wolno ci się widywać z Maćkiem. Przyrzeknij mi, że nigdy więcej nie będziesz z nim rozmawiać.
Mów do mnie czule, to potrzebne nam. Po co tyle kłamstw, kochanie, ja to znam. Mów do mnie czule, to potrzebne nam. Czułość ma prawdy smak. Kochaj mnie mocno i czule, a wszystko wybaczę. Kochaj mnie mocno i czule, A będzie inaczej. Mów do mnie.
Dlaczego nie chcesz współpracować z policją? Dlaczego nie chcesz postępować tak, jak ci radzą?
Bo to do niczego nie prowadzi.
Kasper uważa, że Maria Majewska współpracuje z mecenasem Leńskim. Uważaj na Majewską. Tak, na wszelki wypadek.
Teresa Jankowska jest naprawdę jedyną osobą, która może mi w tym pomóc. Jeżeli się nie zgodzi, to nie wiem, co będzie.
Słucham?
Zdecydowałaś się?
Samo życie. Dzisiaj po 21:00.
A wiesz, że w niedzielę o 9:30 jest program Poplista? Naprawdę?